Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.
Zaczynamy. Wróciłeś do nas, Marcin, wróciłeś do klatki K S W, no ale pewnie nie tak wyobrażałeś sobie ten powrót.
W ogóle sobie nie wyobrażałem powrotu w relacjach wygrać, przegrać, tak? Raczej stawiałem sobie takie założenie zobaczyć. Po tych dwóch latach, gdzie ryłem w ziemi jak świnia, e, chciałem zobaczyć tą rdzę. Faktycznie, ta rdza mnie dostała. E, pewne rzeczy, które miałem wypracowane, e, wiesz, wzorując się na, na walkach e, Erola, po prostu mi nie wchodziły. Erol więcej walczył w defensywie, a miał przygotowane na mnie, przygotowane na mnie takie, wiesz, takie drille, takie wejścia. Paradoksalnie ja to miałem na niego przygotowane też. Chciałem go złapać jakoś w kontrę, gdy on będzie, wiesz, po prostu skracał dystans. Bardzo fajnie chodził na nogach, wiesz, to co innego jest oglądać w telewizji, co innego jest, gdy walczysz z zawodnikiem. Wiesz, on przy swojej masie, mniej więcej ta sama waga była, mniej więcej sto piętnaście kilo. Wiesz, on dochodził do takiego dystansu, gdzie był na wyciągnięcie nogi. Gdy ja ten low kick, wiesz, może ja go za bardzo akcentowałem, od razu go przepuszczał, tak? No, no szczerze to tak, jakbym miał ocenić w skali do dziesięciu, co mi wchodziło z moich jakichś założeń, no to wchodziło mi trzy. Ale zawijaną mawachę dostał. <laughs>
Marcin, ale takie miałem wrażenie, że w pewnym momencie ty już nie tylko walczyłeś z Erolem, ale też ze sobą samym trochę.
Nie, nie, nie. Tu było coś takiego, wiesz co, były dwie takie akcje na początku pierwszej rundy, gdy on poleciał na deski i później była też taki, taka sytuacja, że w jakiejś wymianie on dostał. Też widziałem, że jest podłączony, ale ja mam coś sobie takiego, że ja nie lubię się rzucać, bo dużo walk, jak sobie pooglądacie, jest tak, że ktoś jest podłączony, nawet jest knockdown, jest na siłę ta chęć ubicia i to się bardzo szybko, wiesz, schodzi, bo jesteś nieprzygotowany. To były dwie takie akcje, no i co? I później, wiesz, jakoś tak, może nie, nie, nie tyle, że walczyłem ze sobą, tylko że po prostu, no, pewne rzeczy zaczęły mi troszeczkę blokować moje możliwości, tak? I to trochę takie było wkurwiające, ale summa summarum, no, jeżeli mam być, powiedzieć, czy jestem zadowolony z mojego powrotu, czy nie, jestem zadowolony. Ale czy wiesz, czy, czy, czy to mi pasuje? No nie, dużo rzeczy bym chciał, żeby inaczej wyglądało.
Hmm? A jakie były założenia na ten pojedynek? Sierpy właśnie w zwarciu?
Nie, nie, zało-, zało-, założenie było e, wyciąć, e, w ogóle wyłączyć, e, wyłączyć e, Erolowi tylnią rękę. Bo on bardzo często bije takie obszerne, mocne cepy, co też mi wsadził, tak? I było założenie takie, że jak on będzie wpadał tym cepem, to żebym ja go wyprzedzał tylnym midlem. Albo bym trafiał w, w rękę i wtedy ta rękę bym w pewnym momencie wyłączył, albo bym wchodził na wątrobę. Jak było widać, ja tych wątrób tam mu troszeczkę wsadziłem, tak? Tylko że on jednocześnie fajnie wycinał mi na nogę, na której stałem. I wtedy ta noga, która kopała, gdzieś już traciła tą swoją, wiesz, eksplozywność.
No i też czatowałem na niego właśnie, na niego taki, wiesz, skok, żeby go złapać jakimś takim na odejściu. No niestety dużo kopał, dużo kopał, dużo, wiesz, dużo, dużo, można powiedzieć, że mnie zaskoczył tą, tym kopaniem, co jakoś tak zburzył mój jakiś taki, wiesz, harmonogram pracy.
Powiem tak, czekali na ciebie fani, bo miałem takie wrażenie podczas ceremonii otwarcia tej gali, że to ty dostałeś tutaj największą wrzawę. Czułeś to?
Jest to miłe, bo e, no po prostu jest to miłe. I miłe jest, jak się dostaje wiwaty. E, wiesz, jest takie powiedzenie, że tłum, który cię wiwatuje, tak samo później cię wygwizduje, tak? Na pewno, wiesz, to jest też spowodowane, nie wiem, e, no taką może sympatią do mojej osoby, że, że ludzie się przekonują, że jestem prawdziwy, nie jestem jakiś taki, o, normalny jestem jakimś tam chamem, oprychem, kurwa, gburem i tak dalej, jak mnie można nazywać, ale w tym wszystkim jestem prawdziwy, nie?
No właśnie, wspomniałeś o tym, że są oklaski, a potem są gwizdy. Dziś gwizdów nie było, to chyba też y, jakieś tam y, symptomatyczne, że jednak tutaj, myślę, wszyscy czekali, pewnie jeszcze czekają na ciebie. To nie jest tak, że już są tutaj rozczarowani twoim występem ludzie.
To znaczy, wiesz co, ja zawsze mówiłem, wiwaty i kibicowanie mi jako zawodnikowi, ja wa-, za, za, zawodnikowi, przepraszam, jest bardzo miłe, prawda? Tylko że ja mówię, ja walczę dla siebie, to są walki typowo tylko i dla mnie. Bardzo mnie cieszy, jeżeli to się podoba widzom, bo widzowie przychodzą na ten show. No i cieszy mnie, jak, jak są wiwaty, bo jeżeli są wiwaty, to znaczy, że ludzie w jakikolwiek sposób przekazują mi sympatię. A sympatia ludzi do mnie wiąże się z tym, że na przykład zaraz wystawię te rękawice, wystawię wszystkie te moje gadżety po walce, puchary, nie puchary. Dzięki temu zlicytuję naprawdę wuchtę pieniędzy, a wuchta pieniędzy to jest mnóstwo pomocy dla kogokolwiek. I wiesz, a to się wiąże z, z sympatią widzów, tak?
Wspomniałeś o tym, że być może, a może nawet w dużym stopniu ta sympatia wynika z tego, że jesteś naturalny. Ja takie miałem wrażenie dzisiaj, oglądając tę walkę, że to też był właśnie Marcin Różalski. Naturalna ta walka taka, która no, taka w twoim stylu po prostu. Nie kalkulowanie, tylko po prostu próba pobicia się z rywalem.
No taka była, tylko że to ja zostałem pobity.
Jesteś pobity, ale generalnie...
Znaczy wiesz, uważam, uważam, uważam też tak nieskromnie, że te ostatnie liczenie można było sobie darować. To nie było tak stricte po ciosie, to na pewno gdzieś tam było, że ja poleciałem szarżą, Erol szedł z ciosem, i noga została, wiesz. U mnie właśnie są takie rzeczy, które e, mi pomagają w przegrywaniu, tak? Tak można powiedzieć, bo wiesz, ja mam niedowład tych kopyt, kopnę, tak samo jak kopnąłem ten low kick, gdzie się przewróciłem, tak? Bo tej nogi nie starczyło, na tym mnie gdzieś wygięło. Także są takie elementy, no ale co, no teraz to już można, wiesz, najśmieszniejsze to jest, wiesz, to jest właśnie, zawsze jest to samo, nawet z Mańkiem teraz, z Ziółkiem rozmawiałem, Maniek, wiesz, co jest w tym wszystkim najśmieszniejsze? A Maniek mówi co? Że wszyscy czujemy to samo teraz i na następnej walce też będziemy czuli to samo. I to jest po prostu nie do przeszko-, nie, nie przeskoczenia. I teraz jest taka sytuacja, że siedzisz sobie gdzieś tam i sobie myślisz, Kurwa, jeszcze tylko te przeczekanie tego jebanego kurwa tutaj na tej hali i jutro o tej porze będę w domu. No i fakt, jutro o tej porze będę w domu, ale czy będę taki kurwa szczęśliwy, że już jestem w domu, a że to, no nie wiem, zobaczymy, wiesz, na pewno, na pewno ta walka będzie mi siedziała w głowie nie ze względu przegranej, tylko ze względów takich, wiesz, przemyśleń, e, dlaczego, dlaczego tu nie poszło to, dlaczego byłem przerdzewiały, wiesz, no taka, taka można powiedzieć, e, nie znam tego słowa, nie pamiętam, no.
Zobaczymy cię jeszcze w klatce K S W?
To wiesz co, to nie ode mnie zależy, kumpel, to zależy od właścicieli. Ja tak jak powiedziałem, ja nie podpisałem żadnego kontraktu. Maciek bił mi brawo, Maciek pokazywał mi okej. Myślę, że walka się podobała, tak? Myślę, że walka, e, walce jako walce nie można zarzucić. Były wymiany, nie było kalkulacji. Ani ja się kurwa za bardzo nie pierdoliłem, ani Erol, Erol szedł wymiany. Biliśmy, były knockdowny, były kopnięcia na głowę, były kolana, były wymiany na cepy. Tak fajnie było, że jak dostałem <laughs> pierwszy knockdown, poleciałem, to wiesz, to też było takie dziwne, no bo jednak wiesz, sparujesz w tych dużych rękawicach, ale wiesz, sparring to jest no tu w tej małej dostajesz gałę, <laughs> lecisz i tak sobie myślisz, że wiesz, <laughs> że zaraz podejdzie się katować, nie? A to jednak K jeden. No wiesz, dużo, dużo mam do przemyślenia i jeżeli Maciek zadzwoni, powie, ty chcesz się jeszcze bić? No to ja mówię, ty, no ale daj kogoś konkretnego, nie? A on na przykład da mi wale tego, Overima, więc z jednym już przegrałem, może da drugiego, a może da mi rewanż, nie wiem, ja chcę wyzwań, wyzwań i to, widzisz, w tym wieku, to jak ja jestem, ktoś mi powie, że pa, wrócił kurwa do K S W dla pieniędzy, nie? Kurwa, ja mam pieniądze, ja mam pieniądze, ja nie chcę tych pieniędzy, kurwa, znaczy nie chcę w kategorii, że ja nie przyszedłem tu dla pieniędzy, ja przyszedłem tu, żeby się napierdalać, tak? Ale wiesz, ja walk za pietruszkę, ja kurwa, jakbym tak podskoczył, to pięćdziesiąt tysięcy euro mi tam wisi. Wiesz, chodzi. Ja mam dość walk za pietruszki. Jeżeli patrz, przyszli widzę, yy, widzę są zadowoleni, jest, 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 są media. Media mają z takim kurwa oszołomem jak ja jakiś tam wywiad. Będą wyświetlenia, będą lajki. Yy, moi ulubieńcy gdzieś tam się do, do mnie, wiesz, coś tam się spierdolą, tak? I się, i się, się cię toczy. No to ja chcę za to hajs, tak?
Marcin, czy jak zrzucać rdzę, to z takim przeciwnikiem jak Karol Zimmerman, mimo tego, że przegrałeś ten pojedynek, to...
No kumpel, no powiedz mi, yy, jak, ja jako ja, tak? Zawodnik, który, yy, kurwa, ja walczyłem chyba we wszystkim. W judo, w karate, w boksie tajskim, w K jeden, w kickboxingu, w M M A. Yy, I teraz ja mam zrobionych ponad siedemdziesiąt walk zawodowych, tak? Yy, przegrałem ostatnią walkę, teraz przegrałem, no i co, ja mam powiedzieć, nie, ja chcę kogoś na odbudowanie? Nie, jak, jak ja mam się odbudowywać, stary, jak ja się, jak się, jak ja się sypię? Ja mam czterdzieści lat, ja się sypię, ja chcę się odbudowywać. Ja chcę, żeby ktoś mi w tym sypaniu pomógł się. Także ja chcę samych kozaków, samych kozaków.
A cieszysz się, że przetarłeś te szlaki kickboxingu w małych rękawicach w organizacji K S W?
Tak, i myślę, że wiesz co, fajnie, bo za chwilę będzie walka Arka Wrzoska z Tomkiem Sarą. Nie ukrywajmy, ja uważam, że to będzie taka sama Walka na takich samych zasadach, dżentelmeńskiej takiej umowy. Fajnie, że ja byłem pierwszy, bo mógłby to Arek i mógłby to Tomek. No ale wypadło na mnie i fajnie.
Widziałeś, co tutaj Szpila zrobił w debiucie na K S W?
No nie, bo wiesz co, bo było tak, że ja się w tym czasie przygotowywałem, bo było dzisiaj tak, że na dwie walki już musiałem być w gotowości. Ja się tam przepalałem, no ale słyszałem, że obalił i, i, i w dosiadzie ubił, tak? Bardzo fajnie i powiem ci, że Arturowi też na pewno to było potrzebne, bo, bo też tłum, który, który go wygwizdywał, teraz go oklaskiwał. I to jest fajne.
To jest chyba najfajniejsze w tym sporcie.
No, jedna z fajniejszych rzeczy.
Dziękuję bardzo i
Dzięki wielkie.
Dziękuję wszystkim, pozdrawiam. Dziękuję.
Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.